No i witam was wszystkich. Słuchajcie, w tym pudełku jest oczywiście wykrywacz. Ale nie jest to Simplex, gdyż Simplexa już nie ma. Zdecydowałem się spełnić swoje jedno z takich marzeń i zaraz wam pokażę, co tam jest w środku. Także co tu dużo mówić, słuchajcie, sami widzicie, co to jest za pudełko i co na nim jest. Także słuchajcie, to już nowa jakość poszukiwań będzie. Od razu sobie otwieramy. Elegancko. Skupiłem w sklepie tym właśnie, to będzie może reklama jakaś taka mała. Tutaj mamy kartę gwarancyjną. Kosztowało to masa, masa pieniędzy, ale po prostu no dobra, już nie będę się wgłębiał, co, za ile i po co. Tak, dostałem smycz. Pan mówił, że dostanę jeszcze w gratisie coś. Konkretna. Nie ta kurczę. O, jest i kurczę nawet. Nie ta, co ja tam mam. Tu jakieś instrukcje. Dostałem jeszcze takie coś. Wiecie, co to jest? Ci, co mają Equinoxa, to wiedzą. Minelaba oczywiście, to jest tutaj. Czekajcie. No. O, to jest wzmocnienie. Tam na ten. Na te uchwyty na sztyce. Nie wiem, czy to jest jakieś O. Czy to tam się coś z tym dzieje, czy nie? W każdym bądź razie to jest tutaj wchodzi. A faktycznie one są takie jakieś delikatne. Założymy to oczywiście. No i słuchajcie. <laughs> To jest czad. Czadowe normalnie. O. Jedną ręką. Ja pierdzielę. Mam to. Jest sprzęt konkretny już teraz, już normalnie. Ja już na razie nie marzę o czymś innym nawet. Tu już będzie do wody konkreto i w ogóle na wszystko inne też. No. Nie wiem, jak to działa, czy to działa bez cewki? O. Zobaczymy, chociaż tak o. Tak, że tam chyba nie ma tej sondy podłączonej. I się wyłącza. Dobra, nie będę teraz włączał. Podłączę sondę. Pokażę wam to, jak w całej okazałości to wygląda. A, w ogóle tak, no. Dzisiaj nie jest grudzień, ale po prostu mam jakiś mikołajowy dzień, bo jeszcze muszę podziękować koledze jednemu. Dzięki Mirkowi. Widzicie? Kto tu kojarzy tą kamerę? <laughs> Jeden powinien dobrze to kojarzyć. O. Mirek przysłał jeszcze trunek. O. Miałem to tego, mówię Simplexa, mówię mam Equinoxa opijać, ale zastanawiałem się, czy po prostu sobie tego trunku jeszcze nie zostawić jakieś tam parę lat. Satmir, czas poszukiwań. Pozdrawiam kolegę oczywiście, zapraszam jeszcze raz na jego kanał. Także mamy taki dzień, dobra, ja to złożę, zaraz wam pokażę. Patrzcie, już gra. <laughs> Już założyłem. W 50 tonach. <laughs> Ja pierdzielę. Powiem wam, to jest czad. 18. To jest chyba czułość. Ta.
To są te wszystkie programy. Ja tam za bardzo jeszcze nie wiem, nie? Bo to nie jest już tak prosto jak w Simplexie, nie? Bo tam są programy i do tego jeszcze rozszerzone jakieś te są menu tam. Wstępnie już filmy oglądałem, wiadomo, żebym do tematu tak nie podszedł, żebym sobie tam nie zobaczył, nie? Wiadomo. Już coś tam widziałem, ale tako jak w ręce to dostanę, nie człowiek to <laughs> od razu nie wie co włączać, nie? No, to jest ten tryb pole dwutonowy chyba. Patrzcie, jak ładnie zapakowane słuchaweczki do tego są. Kurde, na boso jestem, będziecie mi oglądać moje te, ale o. Bezprzewodowe. Super sprawa. Jeszcze co tutaj mamy? A, jest ten adapter, ale to kto zainteresowany, to wie, o co chodzi. To jest adapter do słuchawek zwykłych. Można podłączyć na kablu i będzie też odbierał, bo to jest bezprzewodowy ten moduł, czy co. No. Także mamy petardę. Jak to jeden mówi. Wiadomo kto. O. No i tyle, no co wam powiem. Teraz tylko czekać na wyjście w pole, nie? Jeszcze sobie muszę dzisiaj dobrze popatrzeć, o co tu chodzi. Wiem, że to są te to jest coś tam, nie wiem teraz fachowo, ale wiem, że to wyszukuję najodpowiedniejszą tam kanał, żeby sobie nie wzbudzał się od linii czy coś. No i po kolei tutaj balans gruntu, wiadomo, tu głośność. O, tu na maksa jest 25. Dobra. To jest ten chyba coś. <laughs> Normalnie widziałem to wczoraj, ale dzisiaj patrzcie, z wrażenia nie potrafię nawet powtórzyć tego. No. Nazw. Nie wiem, damy na 0 tak jak było. Zaraz sobie jeszcze raz te filmy przestudiuję. To chyba tony. Nie, to 5 tonów jest w trybie Park 1, ta? To można zmniejszyć. 1, 2, 5, 50. Domyślnie chyba jest 5. Ok. To jest na minus 9. Aha, to jest dyskryminacja wybiórcza. No, to proste jest. Podobnie jak w Simplexie, ale powiem wam, <laughs> to nie ma porównania. Bo to jest wszystko jeszcze rozbudowane. To jest to... Jak to było, no. Prędkość przemiatania, jak sygnały wyłapuje, nie? To można sobie zwiększyć, zmniejszyć 6, 7, o, do 8. Było na 5. Dobra. Co ja wam powiem, nie? A jak się z tego wychodziło? Aha, tak. No jest super, powiem wam. Sprzęcior, no.
Tutaj rury, tutaj takie tylko, wiecie o co chodzi, tak? Tylko sobie macham, żeby machnąć. Powiem wam, że lekki, lżejszy chyba od Simplexa. Wszystko to proste do złożenia, nie ma żadnej filozofii. O, tutaj założone jest to wzmocnienie jakby, nie? Faktycznie wątłe są te takie uchwyty na sztyce tam. Takie zdawałoby się właśnie, że za wątłe, nie? No i co? Baterie są na dwie, jeszcze kreski. To jest czułość chyba, tak? Tak, to jest czułość. O. No i co? No to nie będę przedłużał, no co ja wam będę mówił. Że mam MyLaba, Equinoxa 800. <laughs> No. Dobra. Idę się uczyć teraz, co tam jest w tym menu. A następny film to już będzie na pewno gdzieś, nie wiem. Z jeziora to wiem, że już macie dosyć, ale być może właśnie tam pójdę, bo tam najlepiej by to było sprawdzić na tym śmietniku. Co jak pultapsy, te jak te inne polmosy, jak to wycina, nie wycina, jak to łapie na skali. Będziemy się uczyć. Także słuchajcie, na razie, nie?